Szanowni Państwo, mówiliśmy to już w trakcie naszego tutaj przemarszu. Ale szanowni Państwo, korzystając z tego, że jest tutaj jeszcze więcej ludzi, że są tutaj ludzie, że są tutaj turyści, że tutaj są goście z zagranicy, my chcielibyśmy powiedzieć jeszcze raz i stanowczo wyrazić to, co chcemy wyrazić. Szanowni Państwo, my nie jesteśmy tak naprawdę przeciwko rozwojowi Polski. My jesteśmy przeciwko rozwojowi. Jesteśmy przeciwko inwestycjom, które realizowane są na dzień dzisiejszy na krzywdzie ludzkiej. Jesteśmy też przeciwko temu, aby pod te inwestycje szły najlepsze gatunkowo ziemie. A żeby dzieci, rodzice załamywali się nerwowo, żeby w cały ten proces nie były zamieszane nasze pociechy, nasze drobiny. My uważamy, Że wszyscy płacimy do tej pory za coś takiego, co nazywa się ogólnie promocją Centralnego Portu Komunikacyjnego. Ja też, drodzy Państwo, chciałbym Wam powiedzieć, że nie ma takiej sytuacji, jak przedstawiają to w resortowych mediach, że 83% ludności Polski jest za tą koleją. Każdy, każdy, każdy mądry obywatel, drodzy Państwo, jest dzisiaj i w dniu dzisiejszym za rozwojem. Ale rozwój nie może być tutaj na krzywdzie ludzkiej. Musimy też robić tak, że możemy gdzie trzeba modernizować te tory i tego oczekujemy.
Szanowni Państwo,